Ustawiona po PKW, czyli jako pierwszy siedzi pan Eugeniusz Berezowiec. Witam serdecznie. Pan Piotr Bożko. Pan Romuald Margański. I pan Jan Radkiewicz. Witam serdecznie. Za chwilę rozlosujemy kolejność odpowiadania na pytania poszczególnych kandydatów. Zrobimy to od razu. Jako pierwszy pan Eugeniusz Berezowiec. Zobaczymy, kto będzie drugi. Pan Romuald Margański. Trzeci. Pan Jan Radkiewicz. No i czwarty, żeby stało się zadość. Podejrzewam, że to będzie pan Piotr Bożko, ale dla wszystkiego. Pan Piotr Bożko.